Cześć, witajcie. W tym odcinku zapraszam na szybki test taniego modyfikatora do flasha założonego na lampę, który powinien poprawić jakość zdjęć. Modyfikator ten kupiłem na AliExpress. Jak widzicie, kwota nie była specjalnie duża, bo razem z przesyłką poniżej dwudziestu złotych. Składa się z kilku elementów. Ten główny element ma służyć do tego, żeby przepuścić większe światło do sufitu, od którego światło się odbije, a część skierować do przodu i to wszystko ma fajnie doświetlić twarz i zniwelować cienie. Jest też kilka innych bajerów, które już pokażę na żywo, odpakowując zestaw jak przyszedł. To według chińskiego sprzedawcy oczywiście zdjęcia powinny wychodzić piękne i cudowne, a czy tak jest naprawdę? No to zobaczymy za chwilę na żywo.
Zestaw składa się z różnych elementów. Mamy coś, co będzie pewnie mocowane na lampie. W ogóle jest dużo różnych dziwnych elementów, ale wydaje mi się, że to jest główny dyfuzor. No do tego są jakieś możliwości przyblokowania tego dyfuzora, żeby jeszcze zwiększyć rozproszenie światła. To wszystko wypróbujemy. Czarny odbłyśnik. Co my tu jeszcze mamy? Mamy jeszcze srebrny odbłyśnik. Właśnie już mi się jedno, ten rzep oderwał, widzę. Ale może naprawimy od razu. No, chińska jakość, widzicie. Tak. Opa. Naprawione. Czyli jakiś złoty odbłyśnik. Ok. Srebrny odbłyśnik, czyli to jest cały ten komplet. No i jakieś dwa rzepy, żeby zamocować to wszystko na lampie, czyli przykleić do lampy. Czyli tak wygląda cały ten zestaw.
Ok, zaczynamy od zdjęć z lampą bez żadnych modyfikatorów, założoną bezpośrednio na aparat. I zobaczycie, co z tego wychodzi, a nie wychodzi z tego nic specjalnie pięknego. A potem porównamy sobie, czy założenie takiego modyfikatora na lampę coś faktycznie zmieni, czy cienie będą miękkie. No wydaje się, że powinno coś poprawić, no bo lampa strzela głównie w sufit, w odbicie od białego sufitu. Już rozprasza światło, trochę światła jest skierowane na wprost. Także wydaje się, że to jest dość sensowne rozwiązanie, ale dobra, bierzmy się za zdjęcia, za oglądanie ich i wszystko okaże się, jak to jest naprawdę. Robiąc zdjęcia portretowe, zależy nam na dość miękkich cieniach, po to, żeby nie było takiego gwałtownego przejścia ze światła do, do cienia, bo to brzydko wygląda. To zdjęcie na pewno nie jest idealne, bo softbox stał dość daleko, a jednocześnie mm, został obiekt fotografii, czyli moja córa, Doświetlony lampą błyskową delikatnie z przodu. To wszystko robione w trybie T T L, ale chodziło mi przede wszystkim o to, żeby pokazać Wam, że cień może być miękki, tak jak tutaj pod brodą, prawda? Nie ma takiego bardzo gwałtownego przejścia od jasnego do ciemnego obrazu po prostu. To samo tutaj widać. I porównamy sobie za chwilę, jak wygląda takie zdjęcie zrobione po prostu lampą założoną na aparat. Jak widzicie, twarz jest jakby trochę przepalona, taka plastikowa bardzo. No jest jakiś tam blik w oczu, jest, wokół jest ok, ale no, linia między światłem a cieniem jest po prostu prostą kreską. I przyjmijmy, że to będzie nasze zdjęcie referencyjne. Będziemy sobie je porównywać z kolejnymi zdjęciami zrobionymi z modyfikatorami. Dobra, no to zakładamy modyfikator. Pierwszy ten dziurawy świeci sobie w sufit i czy cień jest lepszy? No lepszy. Widać, że troszeczkę się tutaj ta linia rozmyła. Zobaczcie, dla porównania lampa bez żadnego modyfikatora to jest normalna, prosta kreska. Tutaj mamy cień trochę rozmyty, czyli można by powiedzieć, że jakiś efekt założenia takiego modyfikatora dla oświetlenia jest. No, cień powiedzmy jest dość wyraźnie zarysowany, ale nie jest bardzo ostry, czyli w tym wypadku zdał egzamin. Dobra, teraz dokładamy taki dodatkowy rozpraszacz światła, które bije w sufit, to jednocześnie zwiększa odbicie światła w kierunku naszego obiektu fotografii i popatrzmy, czy to coś zmienia. No zmienia i moim zdaniem zmienia na gorsze, bo cień jest ostrzejszy niż był, czyli ten modyfikator raczej nie spełnia swojej funkcji. No i teraz kolejne dodatki. Modyfikator złoty, tak, żeby sobie ocieplić zdjęcie. No to strzelamy fotkę. No i no jest ocieplone, słuchajcie, i jest ocieplone no dramatycznie, bym powiedział, bo zrobiło mi się tutaj żółte, to oczywiście tam można trochę balansem bieli poprawić, ale jest nierównomiernie oświetlone, wyraźnie wali ten modyfikator e, przed siebie mocno i, i robiąc zdjęcia na małym dystansie w ogóle można o nim zapomnieć. Był jeszcze taki srebrny w tym zestawie, no więc zobaczmy, jak wygląda zdjęcie ze srebrnym. Jeszcze gorzej. Ok, te wszystkie zdjęcia były robione na bardzo krótkim dystansie, około stałem metr, może półtora od córki, robiąc to na szerokim obiektywie. Teraz zmienię sobie ujęcie na obiektyw długi, na ogniskową tam siedemdziesiąt milimetrów mniej więcej, ale spójrzcie na jedną rzecz. Na tych samych parametrach naświetlenia, a robiłem to zdjęcie przy przesłonie siedem jeden i czasie jedna dwieście pięćdziesiąta sekundy z odpowiednio ustawioną mocą lampy błyskowej, na identycznych parametrach robię zdjęcie na dłuższej ogniskowej i ono jest czarne. Jest po prostu za ciemne, jest niedoświetlone. No to w Lightroomie oczywiście można gdzieś tam wyciągnąć do właściwego naświetlenia. No ale czy cienie są jakieś lepsze?
Więcej mam tych zdjęć tutaj. No i zobaczcie, samo rozproszenie cienia, no jakieś jest, ale ten efekt jest słaby. I to co ważne, słuchajcie, przy tym samym czasie naświetlania, właściwie ja tutaj zmniejszyłem czas naświetlania do jednej sześćdziesiątej sekundy, znaczy wydłużyłem ten czas i jeszcze otworzyłem przesłonę do pięć sześć, siedem jeden, a nadal zdjęcie właściwie nie jest dobrze doświetlone, dopiero teraz wyciągnąłem do, do doświetlenia odpowiedniego w Lightroomie, natomiast po prostu brakło mocy lampy. Lampa strzelała już na pełną swoją moc, a zdjęcia i tak wychodzą niedoświetlone. No i cień, no okej, no jest trochę miękki, ale no to nie jest zdjęcie zrobione z softboxa. No i wiadomo, że jeżeli strzelamy lampą na wprost, to, to też na twarzy cienie się jakoś nie układają w sposób ciekawy i nie jest to specjalnie ładne. I co? Krótki test, więc kończymy. Wydaje się, że piętnaście czy tam dwadzieścia złotych za taki modyfikator to żaden pieniądz, ale czy warto coś takiego kupować po to, żeby z odległości metra ewentualnie zmiękczyć sobie cień do takiego zakresu tutaj, gdzie i tak nie jest jakoś super, ale jest tylko trochę lepiej niż strzelając lampą bezpośrednio. Moim zdaniem to jest śmieć i nie polecam Wam kupowania takiego modyfikatora. Natomiast gorąco zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału i łapek w górę i komentarzy, co myślicie o takim modyfikatorze, a może ktoś z Was też takiego używał i ma jakieś lepsze doświadczenie niż ja na przykład. W tym odcinku to tyle. Cześć, trzymajcie się.